Elo Makrelo, z tej strony Marcelo. Gramy z Pablitem w Brawl Stars.
Elo mordeczki! Gramy w Brawl Stars i co? Cieszymy się bardzo, że Pablito wrócił.
No, ja kupiłem za jego pieniądze z tego zadymiarza.
<laughs> Widzowie, nie wiem, jak to się stało, ale jestem w szoku, ponieważ myślałem, że mam bardzo dobre zabezpieczenia.
Nieprawda, przełączyłem, dobra, już się przyznam.
<laughs> Przełączył.
Teraz gramy panie Janie duo, znaczy nie facet.
Duo? A czemu duo?
No i weź najmniejszą rangę.
Najmniejszą rangę. A, bo ty chciałeś powbijać tego twojego nowego zadymiarza.
Tak, J.
Jak się nazywa ten?
Jong.
J. Jong.
Ja E. Jong, więc J. Jong.
Dobra, to ja sobie wezmę słabą moją Meg.
No i gramy.
A ja widziałem, że J. Jong jest fajny. A weź to trochę go mocniej.
Ale ja już nie mam pieniędzy.
Okej.
Bo już go wzmacniałem.
Widzowie, wydał...
8. level, gadżet, no i tarcza.
A, okej, spoko. Czyli to nie jest totalny nubek. Jest git.
Co ty myślałeś?
Jest git.
Błagam, błagam boty.
<clears throat> Dajcie nam boty.
No, dwa boty są.
A to jest...
A to jest fajne, że ja mogę też leczyć w ogóle.
Tak? Jak to się robi?
No. Teraz jestem mega szybki, a mi się ult ładuje. I patrz, teraz takie mam coś i chyba mogę leczyć.
No. I co to robi?
Nie wiem, chyba to leczy coś.
A od kiedy dostępny jest ten zadymiarz?
Już jest.
Ale od dawna?
Nie, od niedawna.
Ja sobie też przełączę.
Ej, weź niech ktoś ci trochę uderzy.
No, Franio mnie obieże.
Mogę cię leczyć!
Fajnie.
No chodź, uleczę cię, dobra.
Fajnie, fajnie.
Dobra, Speedy. Jestem teraz Speedy i ja Ejong.
I ja też wtedy jestem Speedy?
Nie.
Czyli to jest takie fajne, że on daje te moce też swojemu teammate'owi chyba.
Nie, nie daję. Teraz ten tryb leczenia włączyłem. I jak coś to Dobra, leczę cię.
Dawaj tego Frania.
Kurczę, dobrze, zabiję. Dobra, teraz klikam sobie speed, szybkość. I jestem teraz chyba o wiele szybszy niż ty.
Ej, ciekawe to jest.
Patrzę, w krzakach jestem wolna, ale normalnie jestem szybki.
Chodź tutaj, będziemy razem ich bić.
Dobra, dead.
Chodź, idziemy na tą nitę.
Ej, ale dobry jest ten zadymiarz. Czekaj. No kurczę, chciałem cię uleczyć.
<laughs> Ale porobiłem tego Frania.
Dobrze! Ja go zabiję.
Tak?
Tak.
Zabrałeś mi killa.
Nie. Dobra, teraz sobie włączę tego.
Nie, co?
Szybkość.
To bo ja jestem w trybie mech, nie bot. Nie mech.
No nie ma, to jest trudniej trochę.
No, muszę się nabić.
Ej, ale tym zadymiarzem trzeba się przyzwyczaić grać, bo trochę jest skomplikowane, ale minimalnie dopiero. Ale minimalnie tylko.
Jest!
Tak, cię mamy.
Futrz!
Dobra, teraz włączę tryb leczenia. I po prostu zabiję tego Squeaka.
A to... Gdzie to się zmienia?
Na ulcie. Tak.
Na ulcie się to zmienia.
Nie, no dobra.
A, dobra.
<laughs> Co ja zrobiłem?
<laughs> Zagraj ponownie.
Dobra, zagraj ponownie.
Pięknie. Fajnie, bo ja mam akurat misję na Meg, więc sobie mogę od razu wykonać misję.
Fajny jest ten Jae-Jong.
Jae-Jong.
Ja Ejong, ale...
Jae-Jong. A wy widzowie koniecznie dajcie znać, czy wam się podoba. To jest nowy sezon, tak? Brawl Katana, Królestwo Katany.
Tak, nowy sezon.
I nowa bitwa, tak.
Bitwa o Królestwo Katany.
<clears throat> A w tym bitwie tam można coś zdobyć? Można zdobyć, nie? Te moce, tak jak kiedyś było, te anioły i demon, to chyba na tej samej zasadzie, co?
Można, no. No coś podobnego trochę, ale to teraz się otwiera sushi. No ale to jest tak jak star dropy, tylko te sushi mogą się podwajać i ten, jak wygramy teraz, to zdobędziemy to sushi, ty też zdobędziesz.
A, okej. O, super, bo teraz jest o sushi gra, tak? Była oznaczona.
Tak. Ja wygrane po prostu, nie?
Tik, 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 bu.
Szkoda, że nie mogę siebie leczyć, właśnie o to chodzi.
Co ty mówisz?
No szkoda, że nie mogę siebie leczyć tym leczeniem.
No to to jest kiszka.
Tylko ciebie mogę leczyć, ale to jest mocne. Tylko, no dobrze, że masz dwa życia, nie?
A ja się też teraz leczę.
O, masz te leczenie, o kurczę. A, chciałem cię uleczyć, bo włączyłem sobie tryb leczenia.
A, zginąłem. Uciekaj. Masz speed?
Co to robi?
Nie masz speeda.
O, ej, miałem jakąś siłę. Miałem jakąś piąstkę. Muszę to potem przetestować, okej?
No, to rozkminimy to, nie? O co tu wchodzi w tym Jae-Jongu?
Jakaś piąstka to była jakaś dziwna to.
Jae-Jong. Fajna nazwa.
Ja Ejong, Jae-Jong.
Jae-Yong, może. Fajna nazwa.
Karaoke.
Joker?
Tak. On jest bogiem karaoke, tak pisało.
Okej.
Przynajmniej tak myślę.
A, widzę, że ma dobre ruchy tutaj na animacji.
No.
Jest, jest.
Ktoś coś przesuwa.
Ktoś coś przesuwa.
Co tam jest?
Maja Sigma! Albo Jae-Jong!
Ja rozwalam jedną skrzynkę, no i idę się bić.
Idę do ciebie.
Ej, może w końcu obczaję, o co tam chodzi. Hop! No takie średnie to. Dobra, zginęli.
Ty zabiłeś Kita. Graty.
Ej, ale, no bo on jest mocny tata, mówię ci.
Jae-Jong? A ile on zadaje?
No tak 1200 na tym normalnym, a jak teraz leczy...
Co ty mówisz?
O, uleczyłem cię!
Super, dzięki.
Leczę cię ciągle, leczę cię. Ta, atakujesz, ja cię leczę, dajesz.
Dziękówka. Pokaż. Idziemy na te boty. Boty.
To nie są.
Jak to nie są?
Dobra, szybkość i puf!
Dla naszych widzów oni zawsze są boty. Naszych widzów hejterów.
Dobra, uff. Nie, tatuś mnie zaraz zabija, ja mam...
Ej, bo mój mech się nie mieści w tych drzwiach. <laughs>
Ale to było... Ale on nie fajny, on niemiły jest.
Kto?
No kiełek.
Kiełek jest niemiły. Kiełek, bądź miły, zostaw mojego syna.
Dobra, dead! Leczę się.
Dawaj go teraz.
Zabijmy go. W końcu może.
W końcu. Po nim.
Zginął, dobrze. Ile miałam w ogóle na nim zabić? 6!
Ty, ja zrobiłem 0 killi.
A ty 0. Dobra, wychodzimy i odbieramy sushi. Na początek Star Drop. Otwieraj ty też.
Ja nie mam.
Nie, aha, bo ty wszystkie odebrałeś. A ja mam.
No.
Tylko 2. Nawet bez wasabi, nie, to tragedia.
Odznaka.
Gramy jeszcze, Pablo. Raz, raz, dwa, trzy, cztery.
Ile musimy?
Ja muszę 4, bo ty już nie masz.
Dobra, dawaj.
Bo ty już nie masz żadnych, niestety.
To ja dzisiaj odebrałem. A dostawałem dzisiaj coś, no. Dostałem dzisiaj do...
Przebranie jakieś? Dostałeś?
Nie pamiętam.
Zobaczymy, czy masz jakieś odblokowane przebranie. Chyba masz, nie? Ja mam już 2, chyba te nowe. Do Tary i do Asha. I do kogoś jeszcze? Chyba nie. Nie, już chyba nie.
Mhm.
Wiedziałeś o tym, że jak będziesz miał mało HP, to ja kliknę tylko ulta i już się uleczysz?
O, widzę, super.
No chodź, możemy iść.
Dawaj tą, Bibi.
Możemy na nich iść, nie bój się. No kurczę, dobra. Chciałem ciebie uleczyć, ale ja to robię za późno.
No. Gdzie ktoś jest, bo muszę się naultować znowu.
Tik, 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 tik.
Tik, tik, boom!
Kilaj go.
Jest!
Dobrze, że go zabiłeś, bo ja prawie zginąłem.
Tik, tik, boom!
Dobra. Szybkość. Ej, ty też masz szybkość, ale na...
Jest! Nie zdążyłem, ale mnie załatwił podczas transformacji mojej.
Hop, dobra. Szybkie leczonko. Jest mocne.
Ciekawe, czy wrócę teraz w bocie?
Uuu, ostatni mamy.
W moim mechu, czy...
Wrócisz, tak, wrócisz w mechu. Pidi, Marcel. Ej, ale szybki jest ten Jąk. Dobrze! Kilasz!
Kilam!
Dobrze. Jeszcze tylko...
Kilam!
O nie, nie masz szans.
Mam szansę. Szanse zawsze są.
Masz, ale małe. No.
Patrz.
Mechuj go. No i teraz wal, wal! Ja nie wierzę.
Jest! <laughs> Dobre widzowie to było, nie?
To jeszcze ile wygranych?
4 kile.
I muszę wyjść i zobaczyć.
Ale to... Ej, sztos. Poradziłem sobie.
Jeszcze 3 wygrane tylko. I będę miał sushi.
Dobra, no to walczymy.
Jeszcze poczekajcie, chyba Star Drop, nie wiem. Kredyty.
Na kita teraz zbierasz?
Ja bym chciał kupić sobie sushi w sklepie, 2 sushi. Ale nie stać mnie jeszcze, więc też misję fajnie by było kupić, ale nie.
A ja coś mogę tu odebrać?
Zobaczymy tytuł w ogóle Jonka. Amor Fati. Nie rozumiem.
Amorfati.
O co chodzi?
Nie wiem.
Jaki on ma wasabi? W ogóle jako...
Pokaż.
On ma... Chyba nie ma piekielnego, nie?
No dobra.
A, on ma ostre, on ma słabe.
Czekaj.
No.
Zagramy sobie tercecik?
Nie, chodź dawaj. Nie, na razie nie.
Chodź.
Pablito, musimy zdobyć sushi.
No dobra.
I za niedługo kończymy.
A co, nie zagramy z kimś? A na tercecie też zdobywa się sushi? No to zagramy. Ty sobie przetestujesz, ja napiszę tam do kogoś, żeby do nas wbił.
Na razie nie.
No spoko.
Musimy zdobyć sushi wtedy.
Czyli musimy wygrać.
No parę razy.
Parę razy jeszcze.
Jeszcze trzy.
Dobra.
Trochę dziwne, że więcej zadaje ten atak. To przenika przez ścianę?
A kiedy to się zmienia? Pokaż.
Jak piękna ulta.
Okej, a ulta masz cały czas? Czy jak on ładuje sobie ulta?
Ej, masz szybkość, ale na chwilę.
Na chwilę, no.
Ja też na chwilę i tak mam szybkość. Aha! Ja jak byle gdzie strzelam, to mam tą szybkość. To jest głupie.
Po tych kropkach trzeba iść?
Ale...
Kółkach?
Nie, po prostu strzelam byle gdzie i mam tą szybkość i tak. Patrz. Hop.
No.
Hop. Hop.
Dawaj, ogarniemy tego Mortisa.
Dam leczenie. Leczenie bardziej OP.
Detox mega gość, zająłeś mi killa.
Trudno.
Nie.
Ważne drużyna!
No tak, tylko że ja mam misję na kille.
O,
Ten się wystrzela Draco?
o kurczę.
Czy nie?
On chyba... Nie. Nie, dobra, myślałem, że on ma tą moc piekielną, ale nie ma jednak. No nie, przegraliśmy.
<laughs> Starcie. Ty, prawie go zrobiłem.
2, 1, jestem, elo.
Nabiję sobie tego ulta, czy nie?
Może tak.
Ty, on sobie tutaj z nami... Jest! Aj, nie zdążyłem. Aj, niestety. Ale to liczy się jako wygrana.
Dobra, jeszcze dwie drużyny, tak.
No to git.
Jakie drużyny? Jeszcze dwie wygrane.
A ja już zrobiłem misję na Meg. Więc zobaczyłbym na kim mam misję, to może bym zrobił takim nowym.
Trudno, ale musimy to wbijać. Nie, bo ja gram Jonkiem. Ja Jąk.
<clears throat>
Widzowie, najgorsze jest to, że ja jutro lecę do Włoch o 5.
O, widzowie, jedziemy na majóweczkę.
Jest 19. Jest 19.
Musimy wstać.
A musimy wstać o 2.
Napiszcie w ogóle, czy chcecie vlogowe klimaty z naszej wyprawy do Włoch.
No nie. Dedłem, dedłem, uciekaj. Musimy mieć chociaż drugie miejsce, no uciekaj, przecież mówię.
A tam.
Przestań!
Nie.
Zginiesz zaraz.
To ty. <laughs>
Ja cię nie będę ciągle leczył.
Jasne, ja tutaj sobie sam ogarniam doskonale.
No na pewno.
Ktoś nam hałasuje.
Maja, co ty chcesz tam? Jest, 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 jest.
Dawaj go! Dawaj go!
Nie!
Mamy to! Mamy trzecie miejsce, teraz jedziemy po kolejnych.
Szybkość!
Dawaj. Ta twoja szybkość coś nie pykła.
No mi pykła, ale tobie nie pykła.
A. Kurczaczki. Muszę nabić ulta znowu.
No nie, dedłem.
Zginąłeś?
No uciekaj! Jest! Mamy starcie.
Starcie mamy, trafiłem go!
Z tą Amberką, co była wcześniej. No dobra, trudno.
No to rodno.
Trudno. Ale jeszcze jedna wygrana.
Szybko skończyliśmy.
Jeszcze jedna wygrana, widzowie.
Jeszcze jedna?
Tak.
Dobra.
Tylko jedna. O, i mam misję na przeciwników. Jeszcze jeden tylko. No więc fajnie w ogóle.
Fajne ma tu ruchy, nie? <laughs> Prawie nam wyszło.
Zobaczymy, jakie to są te ryby.
Dobra. Disco, disco. Ja jeszcze wezmę cube sam. Czekaj, czekaj na mnie! Czekaj na mnie!
<laughs> Dead.
To jest D.
O, prawie też dead.
No właśnie.
On miał połowę HP. Ej, mocny jest ten mój gadżet.
Nie uciekaj, ja go załatwię.
Uciekaj! No uciekaj, co robisz?
Chcę go załatwić i to zrobię.
No ale jak tego nie zrobisz, to...
Tego załatwię.
Tego tak, ale... Dobra, wiesz co mam. Wkurzasz mnie.
To cię wkurza, zaraz zdedniesz znowu.
Dednie. Ja miałem mało HP, ale trudno.
Dawaj, dawaj tego Daryla. Ciach! Ty znowu killa mi zakosiłeś.
Specjalnie.
<laughs> Nie wierzę.
Wiedziałeś o tym, że specjalnie to zrobiłem, a
Ale już zrobiłem misję. A ty masz misję na kile? Ja ci pomogę zrobić.
Tak. Już skończyłem tę misję na tyle.
Tego też załatwimy.
Dalej 5 drużyn? O Boże, tragedia.
Tego to jest ziomek tego Daryla. Tego przed chwilą ogarnąłeś. I znowu go ogarnęliśmy.
No nie, bo jeszcze jeden. O kurczę.
Dobra, chodź na chwilę tutaj. O!
Lagi. O kurczę, nie, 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 nie.
Ulcił nas. Ale mieliśmy farta.
Lecz się.
Detox. Uuu. Ej, ale miałem mało HP. Widziałeś, jak się wybroniłem?
Dobra, leczę cię, leczę cię. Uleczyłem cię do fulla.
Dziękówka.
Jung się nazywał gostek.
<laughs> Dawaj go, dawaj go.
He? O nie, killaj!
Dobra, ja go tutaj załatwię.
Wracasz do mecha i kill.
I kill!
I widzowie, mamy kolejne sushi.
Mamy kolejne sushi? Dobra, dawaj.
Ale błagam coś dobrego.
A ty lubisz sushi?
Bardzo. Tylko nigiri, tylko nigiri.
Ja też lubię sushi. Nigiri.
No co to jest?
Co? Nic ciekawego.
Tragedia. A pokaż, czy masz jakiś skin. Nie masz żadnego.
Ej, ale ten przeklęty Kenji jest super. Chciałbym go.
No ładny. Możesz go mieć, jak będziesz odbierał sushi. Patrz, tutaj masz takie coś. Ja mam 18 wskaźnik, a ty ile masz?
Ja słabo, ja w to nie grałem jeszcze chyba.
Zobaczymy, ile masz. Ty masz 7 dopiero.
Okej, czyli słabo.
Tak, ja też mam. Nowa manga, musimy to zobaczyć, bo ja nie wiem, o co chodzi. Rozdział pierwszy.
Droga wasabi.
Droga wasabi. Nie wiem, dlaczego zabrali.
A taką historyjkę zrobili.
Nie wiem, czego Tara mogła chcieć.
<clears throat>
Ale jeśli chciała mnie gniewu,
Chciała mojego gniewu. To na niego zasłużyła.
zasłużyła.
Fajne te rysunki, podobają mi się.
Minął rok, od kiedy ją straciłem.
A to Kenji, tak?
Myślałem, że potrzebuję więcej czasu.
To chyba Kenji, widzowie, nie?
Tak. Ale może.
Ciąg dalszy nastąpi.
Ciągle po prostu potrzebuję więcej. Chodziło o wasabi. Ja sobie zagram może Draco, bo ja mam do niego takie mocne.
A chodź spykniemy sobie tercecik.
No dobra, ale to... Czy, nie, w sumie nie, bo co jest na wasabi? Na wasabi jest knockout, więc knockout możemy zagrać.
Tak?
Tak.
No to dobra.
Piotreksa zaproszę.
No to zaproś, ja spróbowałem, zobaczmy. A jaka jest mapa na tym nokauciku? Zobaczymy, co tu jesteśmy w stanie kogo wbijać. O! Piper sobie wezmę. Co?
A ja ci polecam wziąć... Penny masz jakieś wasabi. Super ostre. Jest super atak, rozmieszcza dwa działa. To jest nawet mocne.
No to weźmy, pograjmy.
Ale poczekaj, chcę zobaczyć.
A ja chcę Penny, no.
Dobra.
Dobra, dajmy Penny.
Masz do Spike'a wasabi? A jakie?
Ale nie będę grał, bo mam tysiączkę. To zrobię sobie na tym.
A ja mam do...
Penny.
Do Draco jest moje ulubione. Dobra, gramy w sumie sami, bo nikt nie chce dołączyć.
Czekaj jeszcze. Nie chcę dołączyć. Czekaj, ja zaproszę kogoś. Na. Frania zaprosiłem, może Franio będzie z nami chciał zagrać.
Dobra.
Franio z nami gra. Siemaneczko, Franku.
I to też jest...
Zobaczymy, jak nam pójdzie. Ja sam jestem ciekaw tego podwójnego działka. Czyli muszę nabić ulcika.
No, spoko. Kogo mam mu zasugerować?
Bez różnicy, naprawdę.
Marcelo, Marcelo. Śpieszymy się.
No wiem.
Nie, już przestań.
Dobra, może Chester. Albo do...
Niech sobie weźmie kogo chce.
Jak może tu napisać? Na klubie mu napisz. Albo dobra, graj już. Graj już.
Gramy?
No.
<clears throat> Kogo wziął?
Chestera, bo mu zasugerowałem.
O. No dobra. No nie wiem, zobaczymy, czy to jest dobry wybór.
Ostatnia gra, widzowie.
Nie, nie jest ostatnia.
Nie, przedostatnia, bo jeszcze chcę wziąć Edgara.
Tak?
O nie, zwiesiło mi.
A... Zwiesiło ci?
Tak. Dopiero teraz.
Po prostu się dłużej wczytywało. Ja muszę wbić ulcika.
O Boże, do Mipla też jest mocno.
<gasps> Ale mnie rozwalił ten.
Przegrałem.
Kto mnie to rozwalił? Smuteczek.
No, ja też ginę.
Ty, chowaj się. Uważaj, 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 żeby ci nie trafiło. Angelo.
No co? Oni są za mocni.
Dobra, no zobaczymy zaraz. Zaraz ich porobimy. Ja się nie spodziewałem po prostu, bo się najarałem, żeby te ulty postawić. Ja się nie skupiłem, gdzie oni generalnie są.
No, zginąłem już. Widzowie, ja zmieniam zadymiarza na 100%. Dobrze, zabiłeś kogoś. Musisz... Dobra, po prostu walnij go i wbijesz se ulta. No i przegraliśmy. Ale to jeszcze nie jest koniec.
Niestety, widzowie.
To nie jest koniec. Biorę kogoś mega dobrego. Do Angelo to było dobre nawet, nie?
No to ty sobie weź kogo chcesz, a ja sobie pogram chwilę Penny. Taki będzie plan. Ej, dużo masz tej mocy już. Fajnie, że to się świeci.
Do Edgara jest mega mocny.
Mech Edgar.
Co? On też chce wziąć Piper kozę.
Franio... Nie. Ja byłem pierwszy.
No to serio.
Nie?
Nie, nie byłaś pierwszy.
Pierwszy wybrałem Piper.
A ona, a Belle ma do kogo? Belle ma jaką? A ostrą chyba. Nie.
Super ostra.
Super ostra. Bel. Jaki to był Bel? O, nie wiem co miałem. Już? No wybieraj, Franek.
No jeszcze nie, jeszcze poczekamy chwilę.
Szybko.
Kogo wziął?
Charlie.
No to też dobrze, nie?
Miał 200, miał 300 gemów skina.
Super. Może coś mu się dropnęło fajnego, nie?
Nie, on to chyba kupił.
Co ty gadasz za 300 gemów? 300 gemów to jest dużo za skina.
Ja kupiłem skina do Spike'a na przecenie.
No. Z takiej okazji. Z jakiejś okazji.
Na urodziny. Siostra mi kupiła 400 gemów.
No.
Prawie porobiliśmy tego Poko.
Hehe, ale fajne. Nawet na wasabi nie grają, no to jest dziwne. <coughs> Ja bym grał tutaj tylko na wasabi, nie? A dobra, wiesz co, ja ci wybombiam.
Panie Franek.
No i chyba ja zginąłem.
Prawie. Ogarniemy go z Frankiem.
No właśnie, nie wiem, czy dacie radę. No on ma 0 HP, ale on się leczy.
Nie wierzę, nie.
Bo on się ciągle leczy, to jest denerwujące. Daj mu snajperkę w łeb i ginie.
<laughs> Tak zrobię.
No właśnie, chyba nie. Jak on to wygra, to ja się bardzo wkurzę, wiecie o tym.
Nie wygra. Co tu się stało teraz?
Zwirusował go. No i Stig.
<gasps> Nie wierzę, w końcu go porobiłem.
Użył farta. Na farcie.
Potrzeba było dwóch zadymiarzy, żeby tego Poko killera załatwić.
Dobra, wiesz co, ja od razu mu skaczę na bombę i po prostu dead.
Dawaj go. Tak jest i po prostu go nie ma.
No i po co ty to robisz, tak serio?
<laughs>
Jakby okej, ale szanuję to.
A po co?
Ale tak samo to szanuję, ale okej, no dobra, gramy kolejną.
<laughs> Wszedł Edgar i porobił wszystkich. Super. 5 killi zrobiłeś?
Graj ponownie.
Gościu, mocno to było.
Ostatnia gra, widzowie.
Teraz wszyscy zostawiacie subika i łapeczkę w górę, bo Titoksik tutaj porobił.
Żeby nam się poszczęściło w następnej grze. Ja bym chciał mieć tego skina do Greya, bo nie mam Greya.
No i co? Dostałbyś greja wtedy?
Nie.
No.
W sumie szkoda, że nie mam Greya. A ty masz Kenjiego? Masz Kenjiego.
Mam, ja na Kenji mam 1000 wbite.
No fajnie, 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 fajnie.
Na Tiku też.
Skaczemy im do krzaczka.
Ty tak daleko skaczesz? O, zginąłem. Tak daleko potrafisz skakać.
No tak, bo to jest wasabi moc. O nie.
Okej, to o to w tym chodzi.
Tak, że takie ulepszenia.
Że ma dużo większy skok.
Tak samo jak były te mutacje z jajek.
Rozumiem.
To jest połączenie i ten jajek i czego jeszcze? Bo coś mówili, że to się otwiera jak co.
Te moce. Anioły i te body.
No w sumie, że skiny takie, fajne.
Mhm.
Ej, no w sumie to ma takie coś trochę wspólnego z nią. Związanie to jest chyba.
Co on tu zrobił?
Ej, on jest dobry.
Fajne. Franio. Franio kozak.
Nie. Miau, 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 miau.
Miau, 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 miau.
I ten tik się cieszy. Cieszysz się? To ja cię w następnej rundzie wyjaśnię. Czyli teraz.
Ja tu wyjaśniłem kogoś.
No i kolego, po co się tak cieszysz? Myślał, że jest na podsłuchem, bo zabił gościa, a nawet go nie zabił.
Elo!
Siema. Skoczyłem mu na bombę.
Elo, elo, makrelo. Titox wjeżdża i rozjeżdża.
A dobra, kolejny raz na tego ticzka. No i no tak, zginąłem.
Zaginąłeś?
I ty zaraz też zginiesz.
Nie.
Niestety, tak. <laughs> A po co ty nie używasz?
Nie zginę.
A czemu ty nie używasz swojego ataku, tego gadżetu? Bo gadżet jest dobry do Piperki.
A co on robi?
Że trochę ci się... No. Po co walnąć w ścianę?
Myślałem, że to jest kulka, która przychodzi tak jak w tym, w kolcie.
To nieprawda. To robi tak, że się trochę tak strzał, tak siu i przez to może trafić przeciwnika. To możesz to teraz spróbować zrobić. Dajesz.
Tak?
No kliknij tego gadżeta i po prostu... Ej, no widzisz, trafiło!
Podkręcona!
Podkręciło!
Okej, rozumiem. Dobra. Poczekamy chwilę z Franiem.
Szybciej. Wyjaśnijcie ich. Skoczył żeś. Nie, no nie może wygrać. Walnij mu snajper.
Aj nie!
Ostatnia gra, widzowie.
Nie miałem, widzowie.
Ostatnia. Jak wygramy, to już kończymy. Jak nie wygramy, to jeszcze nie.
Dobra. Nie miałem po prostu już naboi. Ale bym chciałem go załatwić.
Następnym razem jak zginę i zostaniesz sam na kogoś, to daj mi.
Dobra. Tak zrobimy.
Bo ja jestem dobry.
Powstrzymaj się po prostu. Żebyś nie ginął.
No ale ja po prostu muszę na nich skoczyć. Ała. No co? No i zginąłem.
Ja też. Oj. No, cała nadzieja we Franku, który raczej nie porobi tego, no ale kto wie.
Właśnie, no to co tak, bo jesteś niemiły.
Nie no, 3 na 1 to jest ciężka sytuacja po prostu. Nie chodzi o to.
Ale on prawie wygrał taką sytuację. No.
Musimy trochę trzymać nerwy na wodzy.
Ej, skoczyć na nich czy nie?
Nie.
No i znowu! Ten Rico robi wszystko. Dobra, zmieniamy zadymiarza, ale to jest ostatnia gra.
Zmieniamy, dobra.
Ostatnia, widzowie.
Ostatnia gra.
Ostatnia, ostateczna.
Nie popisaliśmy się Titox, naprawdę. Jeszcze wbiję minus na Penny, czy na Piper.
Biorę nie Kenjiego, bo Kenji to słaby według mnie.
Ja już wiem, co tu zrobię.
Do kiełka co to robi? Główny atak zadaje obrażenia obszarowe wraz z każdym odbiciem. Dobra, spróbuję.
A ja mam do kogo? Aha, ja nie chcę grać tymi, do których mam. No trudno. No trudno. Ostatnia rundka, widzowie.
Kraj, Fran.
Trzymajcie kciuki mocno.
Ja grał słabą rangą, bo chcę przetestować wasabi. No czemu?
Bo Franek może ma moc do niego, nie?
To jest ostre, no.
Gramy? Dawaj, ale gramy już.
Ja mam dużo piekielnych. Ja mam dużo piekielnych, ja mam 3 piekielne.
Fajnie.
To więcej niż ostrych mam.
Ale one są dostępne cały czas. To nie jest tak, że wybiera się jednego dnia na zmianę, tylko są cały czas.
Tak.
Okej.
Ja bym kupił sushi, no ale trzeba wbijać karnet, a ja nie wbijam. Hop.
Ja nie wierzę. Ale mnie porobili. Ale to zlamiłem.
O kurczę. Ja też.
Co się stało się?
Fran. No, my też zamiliśmy, widzowie.
Titox. Titox, musimy teraz. Teraz musimy się postrzec.
Ej, chodźmy do tego portala w sumie.
Idziemy do portalu.
O. Ej, jestem jednego ciekawy.
Oj, zginąłem. No niestety. Dobra, chyba będziemy to kończyć, Marcelo, bo nam nie poszły teraz te trzy rundki.
Uhuhu, ale Sigma.
Ale Sigma, niestety.
No i bye bye. Dziękujemy wam, widzowie.
Dzięki widzowie, przetestowaliśmy sobie troszeczkę tego wasabi. Ty grałeś... Jak się nazywa ten nowy zadymiarz?
Jaki no? Jae-YONG.
Jae-YONG. No i koniecznie dajcie znać, czy wam się podoba ten nowy zadymiarz.
No i pa mordeczki.
Pa mordeczki, cześć!